Dzień dobry, kochani. Witam Was na kolejnej lekcji geografii dotyczącej dzisiaj porozmawiamy sobie o pustyniach gorących. Wprawdzie temat jest ten dwuczłonowy, bo jeszcze mamy tutaj też pustynie lodowe, ale my dzisiaj porozmawiamy sobie tylko o pustyniach gorących. Proszę posłuchać, zobaczmy na stronie 127, mamy tutaj mapę świata przedstawiającą największe pustynie gorące na naszej kuli ziemskiej. No i tak prześledźmy sobie. Największa z nich oczywiście Sahara, położona w północnej części Afryki, przepraszam. Tutaj mamy pustynie arabskie. W Azji tu nie mamy też tak zaznaczonej dokładnie, jest dosyć duża pustynia Gobi. W Australii mamy wielkie pustynie australijskie. Tu jeszcze mamy też taką ciekawą pustynię w Afryce, nazywa się Kalahari. Na obrzeżach Ameryki Południowej pustynię Atacama i w Ameryce Północnej pustynię Colorado. Wyobraźcie sobie, kochani, ogromny teren pozbawiony roślinności, obszar, który pokryty jest piaskiem przez stale wiejący wiatr, częściowo kamieniami. W dzień podłoże rozgrzewa się do takiej temperatury, że można na nim usmażyć jajka, a nocą jest tak zimno, że przydałby się ciepły koc. Tak właśnie wygląda Sahara, największa gorąca pustynia świata. Sahara właśnie to pustynia, która widać na tej mapie, że zajmuje największy obszar pustynny właśnie na świecie. Na obydwu półkulach w okolicach zwrotników właśnie występują takie szczególne warunki klimatyczne. Poza krótkim okresem, kiedy słońce w południe zbliża się do zenitu i może zdarzyć się wtedy deszcz, panuje tu niemal ciągła susza. W ciągu dnia niebo jest bezchmurne, a temperatura powietrza wynosi nawet 50 stopni. Brak chmur i bardzo suche powietrze nie pozwalają na opady deszczu. W ciągu nocy ciepło szybko jest oddawane do atmosfery, dlatego tuż przed wschodem słońca temperatura tak mocno spada, że często jest ujemna. Więc zwróćcie uwagę, że amplituda dobowa między najwyższą temperaturą dnia a najniższą w nocy jest bardzo duża.
Co jeszcze? Od czasu do czasu mocno nagrzane masy powietrza szybko się wznoszą i powodują taką dużą różnicę ciśnień i gwałtowny wiatr. W ten sposób powstaje burza piaskowa, która jest zjawiskiem niezwykle niebezpiecznym na tych obszarach. W takich warunkach powstają duże obszary niemal pozbawione roślinności, zwane pustyniami. Więc przyznacie mi rację, że na pewno warunki do życia są tam niezwykle trudne. Ale pamiętajcie też, że na świecie mamy wiele półpustyń. Są to z kolei obszary, gdzie warunki klimatyczne może są nieco łagodniejsze i spotyka się tam trochę więcej roślin niż, <coughs> przepraszam bardzo, niż na pustyniach. Zwróćcie uwagę teraz na klimatogram. To jest klimatogram Ajin Salih w Algierii. Zwróćcie uwagę, że czegoś jakby nam na tym klimatogramie brakowało, jak oglądaliśmy klimatogramy poprzednich stref klimatycznych. Otóż zobaczcie, że tutaj nie ma prawie wcale opadów. A jeżeli są, to tak nieznaczne, że ledwo je na tym klimatogramie widać. Jeżeli chodzi o temperaturę, proszę zwrócić uwagę, to jest wykres temperatury średnich w ciągu roku. No najwyższe dochodzą nawet do 40 stopni, oczywiście w miesiącach letnich, a później w miesiącach u nas zimowych spadają do około tutaj 15-20 stopni, więc spadki temperatur w ciągu roku nie są tutaj aż tak duże. Powiedziałam, że są to obszary niezwykle, słuchajcie, suche i deszcz tam się pojawia raz w roku, a zdarza się też tak, że nie pojawia się nawet przez kilka lat. Ale kiedy zdarzy się, że pada ulewny deszcz, to wtedy pustynne doliny szybko wypełnia rwąca woda. Na krótko powstają tam wtedy szerokie i kręte rzeki, a płynąca w nich woda w znacznym stopniu zmienia ukształtowanie terenu. W miejscach, gdzie woda gromadzi się na dłużej, tworzą się oazy. I tam też znajdują się źródła, studnie i może być też bujna roślinność. Ale za chwileczkę Wam to też pokażę. Proszę zobaczyć. Tutaj macie przedstawione zdjęcia trzech rodzajów pustyń. Mamy pustynię piaszczystą, gdzie wiatr tworzy przepiękne wydmy. Mamy pustynię żwirową, która zazwyczaj jest równinna. I trzeci rodzaj pustyni to jest pustynia kamienista, gdzie mogą tworzyć się różne formy skalne. Ale powiem Wam, że jeszcze występuje jeden rodzaj pustyni. Jest to tak zwana pustynia słona.
gdzie olbrzymie obszary pokryte są solą. Solą, która jest pozostałościami po jakichś istniejących tam kiedyś morzach. Taką dużą pustynię solną na przykład możemy obserwować w Tunezji i organizowane wycieczki na tą pustynię solną są w takich godzinach, kiedy słońce zaczyna wschodzić, ponieważ kryształki soli wtedy na tej pustyni zaczynają błyszczeć jak diamenty i jest to naprawdę przepiękny widok. To, co powiedziałam, słuchajcie, że świat roślin i zwierząt, czyli cała przyroda pustyni, jest niezwykle uboga. Jest to ocean żółtego piasku, żwiru lub kamieni, niekończące się wydmy, palące słońce. No i czy to sprzyja, słuchajcie, rozwojowi życia? Na pewno nie. Niektóre niekorzystne warunki sprawiły, że na niektórych obszarach, szczególnie właśnie na obrzeżach pustyń, czy jak się już zaczynają półpustynie, występują rośliny, jednak jest ich też niezwykle mało. Tylko poza właśnie oazami, o których mówiłam wcześniej, które za chwileczkę Wam pokażę. Wszystkie, słuchajcie, rośliny i zwierzęta, które na pustyniach żyją, musiały się przystosować do tych bardzo trudnych warunków, jakie tam panują. Rośliny jednoroczne po opadach deszczu potrafią w niezwykle krótkim czasie wykiełkować, wyrosnąć, zakwitnąć, wydać nasiona, które doczekają kolejnych opadów. Z kolei rośliny wieloletnie bardzo ograniczyły rozmiary liści, rozbudowały swoje korzenie. Niektóre okres suszy spędzają pod ziemią w postaci cebul, kłączy albo korzeni i czekają na deszcz, aby razem wtedy z roślinami jednorocznymi gwałtownie rozwinąć części nadziemne. Inne z kolei żyją na powierzchni w postaci suchych kęp, krzewinek, krzewów albo niskich drzew, które najeżone są kolcami. Oczywiście bronią się w ten sposób przed zwierzętami roślinożernymi. Część roślin wieloletnich magazynuje też wodę w liściach albo w łodygach. I proszę posłuchać, wiele roślin pustynnych posiada zdolność wytwarzania substancji, których obecność w glebie utrudnia rozwój innym roślinom. Jak myślicie, dlaczego? Oczywiście po to, że eliminują w ten sposób konkurentów, co zapewnia im dostęp do całej wody w otoczeniu. Jeżeli z kolei chodzi o zwierzęta na pustyni, długotrwały brak wody i ta niewielka wilgotność powietrza, wysoka temperatura w dzień i niska nocą, Powoduje, że warunki dla zwierząt są szczególnie trudne. Poza tym brak roślin lub mała ich ilość również powoduje, że jest brak pożywienia dla zwierząt roślinożernych. Żyją tam głównie bezkręgowce, chociaż trudno je zauważyć, ponieważ większość z nich ukrywa się poniżej powierzchni gruntu. Możemy tu spotkać termity, mrówki, kilka gatunków bezskrzydłych owadów. Występują także chrząszcze, które potrafią na przykład spijać rosę oraz korzystać ze skroplonej pary wodnej, która osadza się na ich pancerzach i odnóżach. Wśród pajęczaków najbardziej znane są jadowite skorpiony, ale można tu też spotkać wiele gatunków pająków. Jeżeli chodzi o kręgowce, dobrze przystosowały się do niedoborów wody gady, które potrafią magazynować wodę w organizmie, a wysoka temperatura wręcz im sprzyja, ponieważ one lubią ciepło, lubią się wygrzewać w słońcu. Zwłaszcza wiele jest tu różnych gatunków jaszczurek, węży, znane są także pustynne żółwie. Dosyć często obszary pustynne odwiedzają też ptaki, ale głównie robią to na obrzeżach albo półpustyniach, gdzie łatwiej jest o wodę i pokarm. Nieliczne ssaki również możemy tutaj spotkać. Niektóre prowadzą nocny tryb życia, w dzień chronią się przed upałem w norkach, inne żyją pod ziemią. Są tu też wielbłądy, <clears throat> antylopy. Liczne są gryzonie, które stanowią pokarm gadów. Możemy też spotkać małego drapieżnika zwanego fenkiem, inaczej lisem pustynnym, a w Australii zamieszkują, kochani, torbacze. Teraz pokażę Wam niektóre z nich. Tu na przykład macie na zdjęciu molocha straszliwego. No, nie bez powodu oczywiście ma taką nazwę. Otóż słuchajcie, on ma taką jeszcze umiejętność, że ta jaszczurka pije wodę, która skrapla się na tych jej kolcach tutaj, które ma rozmieszczone na ciele i spływa między tymi kolcami wprost do jej pyska. Tu mamy wielbłąda jednogarbnego. Jest to duże zwierzę, które gromadzi zapasy tłuszczu i wody w swoim garbie. W wielu krajach wielbłądy wykorzystywane są jako zwierzęta użytkowe, na przykład do transportu. I tu powiem Wam, że słuchajcie, mimo tego, że wielbłądy są znacznie większe od człowieka, zużywają w ciągu godziny 5 razy mniej wody niż my. W garbie na grzbiecie magazynują sobie tłuszcz, który służy za zapas pożywienia. Warstwa tego tłuszczu, gęste futro, to powoduje, że izoluje to wielbłądy przed nadmierną utratą wody.
Dodatkowym przystosowaniem wielbłądów jest podniesiona ciepłota ciała, co zmniejsza różnicę temperatur względem otoczenia i parowanie. I jeszcze jedna ciekawostka, że wielbłądy, słuchajcie, potrafią wykorzystywać wodę z wszystkiego, z suchych liści, gałęzi, innych części roślin. Mogą także pić wodę słoną. Tu z kolei mamy, kochani, fenka, to, o którym mówiłam, czyli tego liska pustynnego. Ma charakterystyczne, zobaczcie, wielkie uszy, które pomagają mu ochłodzić ciało. A tu mamy z kolei skoczka pustynnego, malutkiego gryzonia, który prowadzi nocny tryb życia, żywi się roślinami, owadami, z których również pobiera wodę. Jeżeli chodzi o rośliny, mamy tutaj tamaryszek. Jest to małe drzewo lub krzew, bardzo odporne na suszę i słoną glebę. Drobne, łuskowate liście i korzenie pomagają tej roślinie przetrwać bez wody. A tu mamy opuncję, bardzo ciekawa roślina, która sukuluje w sobie duże ilości wody. Oczywiście swoje liście przekształciła w kolce, ale wytwarza bardzo smaczne i odżywcze owoce, które właśnie w wielu krajach położonych blisko pustyń można kupić. Rzadko one są wysyłane do innych krajów, ponieważ są to bardzo delikatne owoce i szybko ulegają psuciu. Również, kochani, życie mieszkańców na pustyni nie jest łatwe, bo przede wszystkim ten brak wody, brak roślinności to jest coś, co mieszkańcom pustyń najbardziej doskwiera. Ale wiele, słuchajcie, jest takich ludzi, którzy przystosowali się już od pokoleń, żyją na tej pustyni, nie wyobrażają sobie życia w innym miejscu i przyzwyczaili się do tych warunków. Te warunki nawet, można powiedzieć, im odpowiadają. Tu mamy właśnie oazę. Bardzo często duże osiedla budowane są wokół oazy. To, co mówiłam, że jeżeli po takich obfitych deszczach tworzą się właśnie te doliny rzeczne, można tu uprawiać, zobaczcie, palmy daktylowe, owoce cytrusowe, warzywa. Jednak żeby rośliny mogły się prawidłowo rozwijać, pola muszą być nawadniane. No i zwróćcie uwagę, palmy daktylowe, jeżeli one rosną, słuchajcie, na pustyniach, w takim słońcu przez cały rok, to nic dziwnego, że owoce daktyli są tak słodkie, że często, słuchajcie, dojrzałe daktyle wydaje nam się, jakby ktoś je dodatkowo posłodził. Otóż nie, one wyrastają w takich warunkach i właśnie kumulują bardzo dużo tej w sobie fruktozy, czyli tego cukru roślinnego. Tu z kolei mamy Beduinów, to są koczownicze ludy żyjące na półpustyniach i pustyniach w Afryce Północnej, w zachodniej części Azji.
Oni kiedyś zajmowali się hodowlą zwierząt, przenosili się z miejsca na miejsce w poszukiwaniu pastwisk. Obecnie trudnią się obsługą ruchu turystycznego. Użyczają swoich wielbłądów na przejażdżki, są też przewodnikami po pustyniach. A tu mamy Tuaregów. To też koczownicza ludność żyjąca w środkowej i zachodniej części Sahary. Oni wypasają zwierzęta, ale robią to już teraz coraz rzadziej. Najczęściej organizują karawany przemierzające pustynie, które są właśnie taką też atrakcją turystyczną. Wielu z nich jest przewodnikami turystycznymi, a kobiety bardzo często zajmują się wyrobem biżuterii. I tu pokażę Wam, kochani, jeszcze typowe, tradycyjne domy na pustyniach gorących, na przykład w Maroku. Do wyrobu tych domów służy glina. Jest to taki podstawowy materiał. Na następnej lekcji porozmawiamy sobie o bardzo mocno odmiennych, nie nieco, tylko bardzo mocno odmiennych pustyniach lodowych, chociaż trochę mają wspólnego z pustyniami gorącymi. Dowiecie się, co takiego mają wspólnego. A o pustyniach gorących pamiętajcie, że warunki są tam skrajnie trudne, że tylko nieliczne gatunki roślin przystosowały się i zwierząt do życia na pustyni i że zwierzęta pustynne muszą sobie radzić z ciągłym niedoborem wody, wysoką temperaturą powietrza. Proszę pamiętać również, kochani, że pustynie znajdują się w pobliżu zwrotników. Jest to pozbawiony roślinności obszar o podłożu kamienistym, żwirowym lub piaszczystym, że występują tam bardzo duże dobowe wahania temperatury i bardzo niska wilgotność. A teraz powiem Wam jeszcze, jakby komuś się zdarzyło, czego nikomu oczywiście nie życzę, zgubić na pustyni, jest taki stosunkowo prosty sposób, który umożliwia zdobycie całkiem pokaźnej ilości wody. Jeśli uda się dokopać do wilgotnego piasku, to na dnie takiego zagłębienia trzeba postawić naczynie, całość nakryć folią, może to być jakiś woreczek po śniadaniu, który mamy przy sobie. Folia powinna uginać się nad stojącym na dnie naczyniem. Słońce i wysoka temperatura powoduje szybkie odparowanie wilgoci z piasku. Wilgoć ta skrapla się na folii i spływa po jej powierzchni do podstawionego naczynia. W zależności od wilgotności piasku można w ten sposób uzyskać nawet 1 litr wody na dobę. No, musicie przyznać mi rację, że ten litr wody na dobę na pewno mógłby uratować niejednemu życie turyście, który na takiej gorącej pustyni by się zagubił.
Żegnam Was, kochani, do następnego tygodnia i w następnym tygodniu pustynia lodowa. Do usłyszenia.